Hej wszystkim, z tej strony Phaet i zapraszam do szóstego odcinka serii Zagrajmy w Kangurek Kao. Tak, ostatnio przeszliśmy poziomy trzynaście, czternaście i piętnaście. Niestety w związku z tym nie przejdziemy poziomu szesnastego. Dlaczego? Bo dlatego e, jest dla mnie memem, nie lubię tego poziomu i nie chcę tego przechodzić. Oraz jest za trudny dla mnie. Natomiast przejdziemy poziomy tylko siedemnasty i osiemnasty. W takim razie rozpoczynamy od poziomu siedemnastego. Dobra. Monety są ważne dla mnie. No już mamy tysiąc trzysta monet uzebranych. Idziemy. Dobra, muszę jeszcze zobaczyć, co jest tutaj. Nie, to jest dalej. Ha, spróbowałeś. Ha. No i co teraz? O, dostałeś się. Uf. O! Teraz jakoś musimy się dostać. Dobrze. Bo na górze były monety. I spadamy. Dobra, wszystko zebrałem. Idziemy. Idziemy dalej. Ha. No, zaatakował mnie jak go zaatakowałem. Dobra, jedziemy. No to jedziemy. Oj, życie. Dobra, zebrałem już życie. O! Monety są dla mnie ważne. Chyba zobaczmy, gdzie one. O, znak zapytania. O, małe serce. A myślałem, że będzie duże. Hehe. Ale to było dobre. Myślałem, że będzie duże, ale jedna mała moneta. Jedziemy na górę. Dobra, tutaj jest bonus. Poziom bonusowy. Znaczy w tym poziomie. Ale nie będziemy przechodzić. I dlatego pomijamy go. I teraz tylko ważne, dla mnie ważne monety. I skaczemy. No i kolejna flaga. Wow. W sumie zebraliśmy trzy dodatkowe życia. Dobra. Szybko. No i jedziemy na górę. I tylko te platformy ruszają się na poziomie normalnym i, i na trudnym. Ale natomiast na, pozi poziom, na poziomie łatwym łatwo można przejść właśnie te platformy. Ale wybrałem poziom łatwy wstępnie do nowego Zagrajmy. Tego pierwszego Zagrajmy, przepraszam. Przepraszam za wymowę. O kurde. Nie, nie. Nie, to, nie, to nie był bonus. O, dostałem. Dobra. Teraz spróbujmy. Dobra. E, zmaksymalizowałem skok używając przycisku e, A, lewego altu. O, na szczęście, że moja gra nie...
Na szczęście, że moja... E, właśnie, na szczęście, że moja gra niestety nie zawiesza się właśnie e, e, podczas, e, podczas grania. Po zginięciu e, na Windowsie X P czasami może e, niestety zawiesić. Natomiast grając osobiście w siódemce i ósemce, e, niestety to, to nie mamy żadnych e, problemów z, z, e, z zawieszeniem gry. Zawiesza się e, tylko na X P ku. Dobra, stawię sobie flagę. Bo to są monety. No i zebraliśmy tysiąc czterysta dwa monety. No i zakończyliśmy poziom siedemnasty. Dobra, zobaczmy, co ja zapisałem. Dobra. No, zebraliśmy wszystko maksymalne. Teraz poziom osiemnasty. To jest właśnie typowo grecki poziom. No, moi drodzy, odkrywamy starożytną Grecję właśnie w tym poziomie osiemnastym. Pojedynek z Zeusem będzie już, e, już na początku następnego odcinka. No tylko te monety. No, spadłem, ale na szczęście stawiłem flagę. No i skaczemy. I jeszcze raz skaczemy. O. I teraz trzeba skoczyć w odpowiednim czasie. Przeskoczyłem w odpowiednim czasie. Zrobię wam cięcie. Przepraszam za, nie, za niemałe niedogodności, ale e, szybko musiałem e, się napić, bo spragnąłem. <laughs> No cóż, moja gra nigdy się nie crashuje. A czasami, e, czasami podczas nagrywania wyskoczy taki błąd, ale to nic nie, nie zaszkodzi. I wtedy wrócę do tego miejsca, gdzie... Tam, gdzie e, wyskoczył mi ten błąd. Oj, a dostałem od ognistej kuli. No, właśnie w tej lawie. O, teraz gilotyny. O, dostałem. No, dostałem i zaraz ginę. O, na szczęście. Muszę na, najlepiej uważać. Muszę uważać najlepiej. Dobra, muszę uważać, bo mam mało życia. Jedno dotknięcie już po mnie. Tylko nie chcę ginąć. Nie, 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 nie. O, szczęście. A, życie dodatkowe. O, jest flaga, ale nie, nie wiem, czy mi się to uda. No.
Pokonałem ten, no ptak został pokonany. I zaraz się z, z, właśnie z, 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 repra, e, zrobi e, respawn. Dobra, muszę na górze zdobyć życie. Nie, flagę. Przepraszam. To nie życie, tylko flaga. No, nareszcie muszę stawić sobie flagę. Tu koniecznie muszę flagę. Dobra. Więc za chwilkę tu wystawię. O, życie. Nie chcę wystawić flagę, ale... Nie chcę wystawić flagi, bo było życie. <laughs> Ale śmieszne. No. Prawie będziemy mieli tysiąc pięćset. Tylko trzydzieści dwa monety do zdobycia. Właśnie tysiąc pięćset monet. Teraz czekamy i skok. I spadamy. Dobra, tutaj nic nie ma. Muszę uważać. Dobra, tu nic na górze. O, shit. O. O. No, dostałem. Żegnam. Żegnam tego głupiego potwora. Murzynka. No, jesteśmy prawie tej jaskini, tej ciemnej jaskini, która oświetlają nas świetliki. Ale o tym za chwilę. Tylko muszę zebrać monety i, je i jadziemy. No i spadłem. Ale kangurek przeżył. <laughs> A teraz sobie stawię flagę, bo to jest dla mnie ważne. Dobra, stawiłem flagę. No i jadziemy. Jedziemy. O, shit, shit. Jest bardzo ciemno. Jest bardzo ciemno. Dobra. Gram na Windowsie osiem. Naprawdę, ta gra wchodzi na Windows osiem. Hehe, ale farta zrobiłem. To samo co z kangurkiem Kao runda druga i Kao tajemnica wulkanu. To jest dobre. Ale u mnie e, właśnie czasem e, mogę właśnie bez, e, bez czekania na świetlika, aż oświetli, umiem właśnie przejść całą e, tą ciemną jaskinię. Oto już końcówka poziomu i końcówka dzisiejszego odcinka. O kurde, kurde. Są dla mnie ważne te monety. No, no zrozumcie to. Odcinek był taki przyjemny. No i tysiąc pięćset punktów zdobyliśmy już. No, świnka e, próbowała mnie zaatakować, ale została pokonana. Dobra, no to jadziemy.
I koniec poziomu osiemnastego. Dobra. Dobra. Wszystko uzebrane. Tak. E, w następnym odcinku będzie już siódmy odcinek. Przejdziemy poziom dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden. O tak. E, e, na początku tego siódmego odcinka będzie właśnie pojedynek z Zeusem. Był jeden z najwyższych bogów. Tak więc na dzisiaj to już będzie wszystko. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i wchodźcie na mój kanał. Tak więc narka!